Modelka znowu na wakacjach z facetem. Pokaza bapup. Ola Ciupa widocznie ma ostatnio sporo wolnego czasu, ponieważ kreska model gwiduje się raczej na pla kreska Y, ni kreska pozujce fotografom przy nowych projektach i kampaniach modowych. Blondynka bardzo chętnie pokazuje swoje wdziki i najchętniej cały czas chodzi baby w bikini. Piaszczyste gorce wybrze kreska E wydaje się dla niej WRCZ idealnym miejscem na relaks. SDZC po ZDJ ciach, plotki o romansie ze znanym chirurgiem plastycznym, Krzysztofem Gojdziem, mo kreska na ju kreska finalnie zdementowa. Podobno lekarz znalazł sobie ju kreska in. Ola w Tunezji na fotografiach przytula Basi do nowego partnera. Tajemniczy M kreska czy zna ZZDJ ma na imię Łukasz. Ciupa na ZDJ ciach wygląda bardzo dziewczyco wystylizowana w kus i zwiewny sukienk w groszki. Dziewczyna wydaje się by bardzo SZCZ, liwa z nowym ukochanym.